Witam, ja jestem kamerzysta. Dzisiaj chciałbym poruszyć temat, czy da się nie wydropić pieniędzy, monet ze skrzynki lub megaboxa lub jeszcze innego tam dużego boksa. Dzisiaj chciałbym poruszyć ten temat. Sorry za to, że tam coś w tle wam stuka, ale to moje krzesło stare. Yy, moi drodzy, o to chodzi, że chciałbym dzisiaj ten temat poruszyć, czy da się, i zaraz wam udowodnię, z jakiego powodu właśnie chcę y, ten temat poruszyć, yy, bo raczej mm, nie było takiej sytuacji, że otworzyliście skrzynkę i nie wypadło wam monet, tylko pierwsze co było, to były karty. Założę się, że taka sytuacja wam się nie zdarzyła, ale jeśli wam się zdarzyła, to piszcie w komentarzach. Będę przypinał serduszka, więc już wam wyjaśniam, o co chodzi. No, siema, jestem już w Brawl Stars i jak możecie zauważyć, tutaj mam swoje własne konto, tutaj tak jak zawsze miałem swoje i teraz tak, słuchajcie, na, na koniec sobie otworzymy boksa i teraz, patrzcie, sorry, że tak, o Jezus, weźmy sobie w Aleję Pucharków, w Mega Boxa, bo Mega Box duża skrzynka i ma tutaj, nie, tak nie można, no to do sklepu wchodzimy. Sklep, sklep, sklep. Informacje, na przykład duże skrzynki. Jak szanse na punkty mocy plus monety, bo ten odcinek też punktów mocy dotyczy, dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek zero osiem sześć dwa procent, ale to nie jest sto procent. Yy, teraz wejdźmy na Megabox, żeby wam udowodnić, że te szanse są identyczne. Jak widzicie, tak. I teraz tak. Otworzymy. Może coś mi wydropi. I monety, widzicie? Monety. szesnaście monet. Shelly. Potem pięć gemów. O, pięć gemów, fajnie. Ale y, na tym nie polega nasz odcinek. Nasz odcinek polega na wyjaśnieniu tego. Ale słuchajcie, ja mam jeszcze y, ten prywatny serwer, więc zaraz potem, znaczy potem się przeniesiemy na ten prywatny serwer i wam pokażę, chodzi. Otwierając boksy, jeśli na początku sobie sprawdzimy, czy, wypa- czy otwierając zwykłe boksy, mając wszystkie postacie, yy, nie wydropią nam monety. No dobra, zaraz zobaczymy. No to lecimy.
Jak teraz możecie zauważyć, właśnie y, ten, y, właśnie instaluję prywatny serwer do Brawl Stars i na prywatnym serwerze zobaczymy, co się stanie, otwierając skrzynkę, pierwszą skrzynkę. I zaraz cała sprawa się wyjaśni, ponieważ ja już tą sprawę sam sobie odkryłem, ale jeśli ta sprawa się nie sprawdzi, to po prostu chyba ta teoria zostanie nigdy nie wyjaśniona. Więc poczekamy sobie, aż Brawl Stars Classic nam się zainstaluje. No i co? Sprawdzimy to. No i moi drodzy, tak, y, ja pierwszy raz otwieram tą aplikację, y, gdzie, dobra. Tak widzicie, tak to wygląda. Brawl Stars, zaraz wam pokażę, y, jak to wszystko chyba będzie wyglądać. Zaraz, mm, zaraz zobaczymy to wszystko. Dwa razy musi się odpalić. Yy, Okej. Okay. Jak masz na imię? <clears throat> Już szybko wpisuję. Stary ty, okej. No, no jesteśmy. I patrzcie, mamy tylko jedną postać. I teraz patrzcie. Otwieram skrzynkę. I mamy Dynamike'a. Dynamike. I to. Widzicie? A gdzie są monety i punkty mocy? Dobra, otwórzmy drugą skrzynkę. Brock. No i znowu nie ma monet ani punktów mocy. Kolejny. Bu. Też aleja pucharków. Czekam, aż nie będzie żadnej postaci. Nita. Ale tutaj nawet bonusa nie ma. Jessie. A nie, Penny, sorry. Mm, dawaj. I teraz Jessie. O, no i mamy po dwa już dwadzieścia osiem. Widzicie, i nie ma ani punktów mocy, ani w tym stylu. Czekam na pustą skrzynkę. Albo jak wydropię wszystkie postaci. Nie, nie chcę grać. O Boże. Odpaliłem na nowo i teraz się śmieję, że ja dropię wszystko ze Star Powerem X D. Dobra, mamy tutaj Colt. Nie wiem, jak można Colta wydropić ze skrzynki. Ale jak sami widzicie... Mm, ty, ośmiobitowy jest jaką fajną animację ma. O, tutaj pierwsze gemy. No i jak widzicie, no, no wypada nam to wszystko, ale tutaj akurat, no, yy, no czekam, aż mi wszystko wydropi, albo otworzę po prostu megaboxa. Bo otworzenie megaboxa to może więcej postaci mi dropnie. Naraz. Poko. No i patrzcie, nawet z megaboxa wypada tylko jedna postać. Mm, a nie, znaczy nawet nie o to chodzi, tylko chodzi mi o to, że yy, Nosowe i tylko bonus wypada, jak sami widzicie. Mm. A zaraz otworzymy normalną, znaczy jak będę miała wszystkie już postacie, nie chcę nic kupować, idź z tym. Nic nie mam zamiaru kupować. Do takiego dziwnego konta, Pamka. Chciałem mieć zawsze Pamkę. Dźwięk od legendy X D. O, sami widzieliście. To pierwszy megabox, gdzie nic mi nie dropnęło i sami widzicie. Jeśli dropie nam postać, to wtedy... Halo. No nie gliczuj się. Nie no, bez jaj, nie. Bez jaj. Dobrze, zaraz się widzimy. O, właśnie mi card dropnął. No i tak, no sami widzicie, że jeśli mamy postać nową, to wtedy nam nie dropie. A zaraz to odejmiemy te szanse i zaraz nam wyjdzie cały kompletny wynik. Mm, Bibi. Bibi chciałem mieć. Piperka. Piperkę to ja mam, właśnie widzieliście na wstępie. Może legenda. Legenda, please. Nie, Frank. Teraz, te, teraz musi być legenda. No, <laughs> o Jezus. Teraz będzie albo Jean, albo Mortis. Na, na stówę. Albo Jean, albo Mortis. A Mortis. Myślałam, że będzie albo Jean, albo Mortis. Teraz będzie Jean. Tak, i teraz będzie legenda. Teraz będzie legenda. Patrzcie to. O, Leon X D. Nie, no nie. Jak sami widzicie, czekajcie, jeszcze otworzymy. Wszystkie te postacie wydropię, zaraz się widzimy. I ostatnie Sandy i teraz patrzcie. Jak już nie ma do wydropienia postaci, to mamy punkty mocy. Widzicie? A jeśli chce nam dropnąć postać, bo teraz tu weź i w informacje, no to mam tutaj punkty mocy sto procent. Wiecie dlaczego? Bo nie ma żadnych postaci. I to jest dowód na to, że jeśli dropimy postać, to wtedy nie dostajemy, więc oto dowód, więc co? Już się z wami żegnam, no i do kolejnego. To znaczy już chciałem powiedzieć, że to jest taki inna będzie trochę seria, gdzie będziemy takie różne tam z różnych gier, takie mity różne testować. No i co? Jeszcze z wami żegnam, no i pan razie dzięki, cześć.